Bardzo kocham was. A najpiękniejsze chwile są, kiedy mnie tulicie, dajecie mi buziaki, idziemy tak przez życie. Co mogę dla was zrobić, jak mogę się odwdzięczyć? Jesteście w moim sercu, będziecie w mej pamięci. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za każdą zimę, za każde lato. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za to, że macie dla mnie czas. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za każdą zimę, za każde lato. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za to, że macie dla mnie czas. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was.
Słowa tej piosenki, dziękuję ci mamo, dziękuję tato, są najważniejsze i nic tu już nie trzeba dodawać, prawda państwo drodzy? Ale zanim dostaniecie prezenty, chcieliśmy wam zrobić taki mały sprawdzian, to znaczy bardziej dzieciom, czy znają was. Bo dzieci nam opowiedziały o tym, co lubi moja mama i co lubi mój tato.
Może być ciekawie.
Teraz
Oj, będzie ciekawie.
Ja przeczytam.